Z tej strony ja, Daxter, ze mną tu jest Edek.
Dzień dobry. Dzisiaj...
W dzisiejszym odcinku będziemy robić pyry, będziemy zbierać ziemniaki.
No to chodź, to chodź tam, bo chodź, chodź do mnie, bo ja, bo trzeba tam, e, kupiłem nową tą kopaczkę, e, to ten kupiłem, to będziemy razem robić.
Jakby wykopać pyry.
Tylko mi trzeba, i musisz mi nauczyć podczepiać jakoś. Ale patrz, sikierę mam! Sikierę mam! Będziemy drzewa dzisiaj jeszcze rob- zbierać.
Bo jesteś mały, bo jesteś mały. Jesteś jeszcze mały.
Dwa. T, T, T,
Cześć.
No to dawaj, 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 o chodź tu do mnie, tu gdzie ten chodź, ty idziesz do mnie ze mną?
No, idziemy.
Chodź tu. Chodź tu ze mną i tu mi podłącz do tego Ursuska, tego o pięknego Ursusa.
No i co?
O tą kopaczkę podłącz, tylko coś tu się zepsuło. Trzeba, o, weź to. O to, o tą małą kopaczkę, o tą kopaczkę trzeba podłączyć.
Czemu kopaczka znowu?
Do tyłu to weź!
Co, co ty pożyczysz?
Boże człowieku!
Dobra, dobra, wywalę to.
Boże człowieku, co ty zrobiłeś?
Dzięki.
Ale tą kopaczkę to wezmę, ja to wezmę to, to przesunę po prostu.
Wybierz. Weź to zabierz, już to mnie denerwuje już.
Odpalamy Ursusa, poczekaj.
Wybierz to. Ja pier...
To podepnij mi to, ja to zabiorę. Czy te będziemy robić, te?
No.
Czy jak to się nazywa? Czy będziemy jeszcze robić tego, jak to się nazywa? Ale ładnie robisz tam. Ładnie robisz tam.
Co?
Ładnie robisz.
Dzięki.
Ja zrobię u siebie i będzie dobrze.
Jeżeli tam już powiem, to weź nagraj, że
No widzowie. Widzowie, to ja już to skończyłem kawałek i my już jedziemy.
ja to dokończę.
No on to dokończy.
Panie, może pan jechać już.
Dobra, poczekajcie. No. Halo, halo, a słychać mnie na Sniby Radiu?
No.
Słuchasz mnie na C B? No dobra.
No.
Dobra. To widzowie, e, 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 niedługo będzie ciekawe, co, co on robi. No. Pewnie tam jeszcze robi. Dobra.
Pędzony z wiatrem poprzez świat szeroki, oglądam się za siebie. I znów sens wyznanych słów, spotkamy, zaśpiewamy tak. Aj, na, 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 o, aj, na, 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 na. Aj, na, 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 o, aj, na, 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 na. Aj, na, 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 o, aj, na, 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 na. Obłoką los się uśmiecha do mnie, szczęście niesie, prowadzi prostą drogą. Lecz bez ciebie dziś świat jest taki zły, giną gdzieś kolory lata. Jeśli przyjdziesz tu, mocno cię przytulę i zaśpiewam tak. Pędzony z wiatrem poprzez świat szeroki, oglądam się za siebie. Nadzieja drzemie w sercu gdzieś głęboko, że wkrótce znajdę ciebie. Kiedy przyjdziesz tu, miłość wróci znów, wrócą nam kolory lata.
Ciekawe, czy Dawid do mnie jedzie. Czekaj, czy już skończył. O, to jest... Halo, halo, Dawid, słyszysz mnie na C B? Na C B mnie słyszysz?
No.
No dobra.
Zobaczę dwie. Kurde.
Dobra, to ja ci tego, tego traktora ci odstawię gdzieś.
Odstawiamy dla, Dawi dla Dawida, odstawiamy Ursusa tego.
Gdzie ty?
Z turem.
Siema.
Siema, ja ci odstawiam Ursusa.
Ale to gdzie, to gdzie odstawić?
Nie wiem, gdzieś u siebie odstaw. Bo ty masz za dużo tych sprzętów, tych, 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 za dużo tych, tych, tych. Nie, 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 co?
Będę teraz opryskiwał. Panie, będę dziś teraz opryskiwał.
Panie. Czekaj.
Się tu ciężko jeździ, panie.
Poczekaj. No ja idę do ciebie.
Już nagrywam.
No dobra, my będziemy teraz cofać.
Dobra.
Cofać będziemy, opryskiwać będziemy.
Ja będę w podczepiu. Już.
Poczekajcie.
Powoli.
Czekajcie, poczekajcie. Widzowie, odpalamy.
No już. Dobra, jest.
Co? Widzowie, yy, no dobra. Yy, no. Do tyłu jeszcze?
Jeszcze. Jedziesz? Ja mam ci wjechać. No ja widzę, że nie dasz rady. Mogę ci wjechać jeszcze.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Ej, zaczepnij się. Nie jedziesz. Weź. Już lepiej ci teraz wezmę, bo cię nie możesz cofnąć. To jest łatwe. A, dobra, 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 wiem o co chodzi, wiem o co chodzi już. O. Czekaj, czek, o, teraz może...
Nie da się.
Ale ja włączyłem te te. Te, albo jeszcze te drzwi.
Ogólnie się nie da.
Jak nie da się? Da się. Albo te drzwi trzeba zamknąć i zamknij te drzwi. Da się, co mi gadasz, się nie da. Musisz... Zrobiłem się miało. O, o, teraz, dobra, jeszcze.
Odczepiaj. A fajne krówki.
Dawaj, dobra. Teraz już powoli jakoś wyjechać. Powo... No, powoli mówię. O, dobra, sam raz.
Przeszkadza, przeszkadza, nie mogę wyjechać. Zakleszczyło się. To weź to odczep.
Nic się nie zakleszczyło, tylko... Do przodu trochę. Jeszcze. Ja nie mogę...
No jadę do...
No, no. No i weź tak nie jedź. Na przykład ja coś podczepiam, to ty jedziesz. Stoj, bo zaraz coś się... No weź tak wyrównaj, no. Wyrównaj to. No wyrównaj, bo krzywo jest. Dawaj. Równo. Nie jest tak krzywo. Dobra, nie, jeszcze, jeszcze. Dobra.
Prosto jest, dobra.
Dobra. No już. Ale czekaj, bo za daleko. Czekaj. Trochę przybliżę. No nie jedź!
Teraz lepiej, dobra.
Uuu, dobra.
To dawaj opry, to ja wsiądę do ciebie i będziesz opryskiwał, dobra?
Lepiej.
Okej? Już.
Widać jakoś?
Jedź!
Quante domande ti farei, mi piace più, a volte l'ansia che mi sale, che mi sale. La cosa che mi fa incazzare quando non mi parli più, quando sembra tutto uguale, tutto uguale. Questa non è pizza, allo disco. Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword, and once you've done, it was never, never an honest word. And that was when I ruled the world. It was the wicked and wild wind. For my head on a silver plate, just a pup.
My dzisiaj będziemy zwierzątka karmić, sianem będziemy karmić ten no.
Siema!
O siema, co robiłeś?
Siema!
Co robiłeś?
Ja opryskiwałem pole. Tam trochę pole poopryskiwałem, trochę już odsypuję.
A... Co to jest? Co to jest?
Nie wiem, świnia uciekła, ale dobra.
Świnia boki.
Dobra. Jadę Ursusem.
O, kobuz.
Już.
Kobuzem.
Kiedyś może zbierzemy. Sami zbierzemy. Oj.
A kiedy będą te...
Dobra, on już poszedł. Idę się zdrzemnąć. Dobra, idę spać. O, kotek, cześć kotku. O, jaki słodziak, dobra, idę się zdrzemnąć.